Cześć, dzieciaczki, to ja, miś Kikuś. Dziś jest Halloween, a ja wyruszam na przygodę. W nocy miasto wygląda zupełnie inaczej. W powietrzu unosi się zapach cukierków. Zobaczcie, przede mną są trzy domy. W Halloween wszyscy się przebierają, więc i ja ubiorę mój straszny i śmieszny strój duszka. Spotkamy się na tamtej ulicy. Nie bójcie się, kochani. To ja, wasz miś. Cukierek albo psikus. Otworzyły się drzwi. Patrzcie, ile słodyczy. Ale zaraz, co to? Duchy w kącie, ale nie wyglądają strasznie. Chyba są przyjazne. Cukierek albo psikus. Ten dom wygląda na straszny. Wnętrze jest mroczne, a duchy wydają się bardziej aktywne. Ale nie boję się. Zabieram więcej słodyczy. Cukierek albo psikus. Wow, w tym domu jest mnóstwo duchów. Ale one się śmieją. Czuję, że Halloween to nie tylko strach, ale też radość. Zebrałem tyle słodyczy. Wrócę do domu pełen przygód i śmiechu. Halloween to wspaniała noc, a duchy to świetni towarzysze zabaw.